W ramach prac nad systemem kaucyjnym kluczowym z punktu widzenia organizacji przedsiębiorców punktem było to, jaka będzie powierzchnia sklepów czy punktów handlowych, które będą musiały uczestniczyć w systemie, a które będą tylko mogły, czyli od którego pułapu powierzchniowego zacznie się obligatoryjność. W zaprezentowanej aktualnej wersji przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska wersji projektu systemu kaucyjnego jest to próg dwustu metrów kwadratowych placówki handlowej. No, można się zastanawiać nad tym, czy jest to rzeczywiście aż, aż tak, aż tak duża powierzchnia, która powinna być w tym systemie, ponieważ wcześniej mówiono o stu metrach i wydawało się to dużo bardziej logicznym podejściem z racji tego, że system objąłby więcej placówek handlowych, a dzięki temu byłby bardziej dostępny dla klientów, konsumentów, dla zwykłych obywateli, dla których ten system jest de facto tworzony, ponieważ to oni będą go codziennie swoimi decyzjami podejmowanymi w sklepach, a także w domu w stosunku do odpadów opakowaniowych, to oni będą decydowali, czy ten system odniesie sukces, czy porażkę. W związku z tym ta powierzchnia rzeczywiście dwieście metrów kwadratowych może być za duża, ponieważ zmniejszy się liczba punktów placówek handlowych, które będą w systemie. Natomiast trzeba, trzeba zwrócić uwagę na to, że już ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków, jak wynika z badań I B R I S-u, popiera w ogóle istnienie systemu kaucyjnego, a także jest gotowa uczestniczyć w nim poprzez właśnie oddawanie opakowań w placówkach handlowych. Co dla takiego klienta będzie sprawą najważniejszą? No, przede wszystkim to, żeby punkt handlowy znajdował się blisko, w dogodnym miejscu, w dobrym komunikacyjnie położeniu dla każdego obywatela. Jeżeli okaże się, że w jakiejś miejscowości punkt handlowy, który prowadzi zbiórkę w ramach systemu kaucyjnego, jest na przykład o dwa, trzy, cztery kilometry oddalony od, od mieszkańców, od konsumentów, no to pojawi się bardzo istotny problem. A przede wszystkim ten problem będzie dotykał punkty handlowe, które w tym systemie nie będą partycypować, nie będą w nim uczestniczyć, ponieważ klienci dokonają wyboru nogami, jak to się potocznie mówi. I doświadczenia systemów kaucyjnych, które funkcjonują w innych krajach, przede wszystkim Unii Europejskiej, ale nie tylko, wskazują na to, że placówki handlowe, które uczestniczą w systemie kaucyjnym, notują większe obroty i klienci chętniej korzystają z nich, chętniej udają się tam na zakupy i korzystają właśnie z tych placówek niż z tych, które w systemie kaucyjnym nie uczestniczą. Dlatego jako Federacja Przedsiębiorców Polskich Kierujemy apel do placówek handlowych, do przedsiębiorców, którzy te placówki prowadzą, aby bardzo poważnie rozważyli przystąpienie do systemu kaucyjnego już wtedy, gdy te przepisy w Polsce będą obowiązywać. Zachęcamy także tych najmniejszych właśnie, którzy będą mieścili się poniżej limitu ustalonego w ramach ustawy, żeby partycypowali w tym systemie, żeby byli jego częścią, ponieważ jeżeli zdecydują się z tego systemu nie skorzystać, wtedy ryzykują tym, że mniej klientów będzie korzystać z ich placówek, zmniejszą się obroty, co w konsekwencji może doprowadzić do konieczności likwidacji takiego punktu. Musimy pamiętać o tym, że na rynku handlowym panuje ogromna konkurencja. Często o wyborze sklepu decydują groszowe różnice, jeśli chodzi o ceny podstawowych produktów, które są oferowane, a jeśli oferta przestaje być atrakcyjna, konsumenci decydują się na wybranie innej placówki. System kaucyjny będzie najpewniej jednym z elementów oceny danej placówki pod kątem dokonywania wyborów zakupowych przez klientów.